Witajcie rodacy. Akumulatorów ze złączem V-mount jest naprawdę dużo. Dziś jednak mam dla Was bardzo dobrą propozycję od Momana, ich model Power dziewięćdziesiąt dziewięć. Zapraszam do recenzji. Na froncie opakowania mamy jedynie nazwę producenta plus obrys baterii. To z tyłu otrzymaliśmy informacje techniczne i co ciekawe znalazłem błąd, bo przy U S B powinno być pięć V, a nie pięć A. Sprzęt nie jest najlepiej chroniony na czas transportu, naokoło mamy bowiem jedynie grubsze i twarde ścianki, ale bez pianek czy innej amortyzacji. W środku, po zadaniu głównym, znajdziemy jedynie instrukcję obsługi. Ta objaśni nam zasady użytkowania, bezpieczeństwa i parę innych podstawowych rzeczy. Tak wygląda Power dziewięćdziesiąt dziewięć od razu po wyjęciu i zrobiony jest z mocnej plastikowej obudowy, a spasowanie wszystkich elementów jest bardzo dobre. Waga urządzenia pięćset trzydzieści gramów i przeliczając na pojemność, którą mamy, to dobry wynik. Wymiary macie w opisie, a obrazując je, to taka typowa paczka papierosów. Z tyłu na pleckach mamy oczywiście mocowanie V-mount, więc z każdym urządzeniem z takim złączem Moman będzie współpracował. Na spodzie kompletnie nic się nie dzieje, jedynie jest pośrodku taka typowa naklejka ze sprzęt przeszedł testy i powinien działać bez problemu. Po lewej stronie jest jeden fizyczny przycisk i jak go przydusimy, ledy wskażą stan naładowania. Tu zdecydowanie szkoda, że nie ma procentowego albo jakiegoś dokładniejszego pomiaru. Kawałek dalej jest oczywiście D-Tap. Po przeciwległej stronie mamy kolejnego D-Tapa, no tak więc naprawdę spoko, że mamy tu dwa takie porty, bo tych jak wiecie nigdy za wiele. Od góry mamy dwa U S B typu A, pięciowoltowe i dwuamperowe, no i jak zauważyliście, wszystkie możliwe wejścia mają gumową grubą zaślepkę i mogę spokojnie stwierdzić, że sprzęt jest odporny na wszelkiego rodzaju zachlapania. Sprzęt, jak na swoje wymiary, ma sporą pojemność prawie sześć tysięcy dziewięćset miliamperogodzin. Tą dostajemy poprzez połączenie ośmiu baterii osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Power dziewięćdziesiąt dziewięć może też zasilić sprzęt o mocy dwustu watów, gdzie niektóre tańsze akumulatory mogą maksymalnie stówkę. Weźcie też pod uwagę, że cykl ładowania Moman przeżyje aż trzy tysiące, gdzie pozostałe budżetowe baterie tę wartość mają na poziomie tylko pięciuset albo w ogóle ich producent nie podaje ilości cykli. No i w takim wypadku dochodzimy do ceny. Recenzowany sprzęt kupicie z niemieckiego Amazona za dziewięćset złotych, gdzie konkurencję możecie kupić za pięć stów, która ma taką samą pojemność. Tutaj jednak mamy dwa D-tapy, dwa porty U S B i wiedzę, że przetrwa aku pięć razy więcej ładowań, no i kompaktowe wymiary. Zdecydowanie tym Momanem nie będziecie zawiedzeni i jak dla mnie warto dorzucić parę złotych ekstra względem konkurencji.
No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.